Istnieją doniesienia z wielu rejonów świata i różnych okresów, również przed naszą erą, że operacja zaćmy polegała na przemieszczeniu zmętniałej soczewki z normalnego położenia poza oś widzenia za pomocą specjalnego ostrego szpikulca, który wbijano w oko. Nie zachowały się żadne relacje zadowolonych pacjentów z tamtych czasów, sprzed ery antybiotyków przecież. Uszkodzenie torebki soczewki, które musiało być częstą konsekwencją takiego postępowania, skutkuje bardzo przykrymi konsekwencjami w postaci stanu zapalnego z powodu reakcji immunologicznej na materiał we wnętrzu własnej soczewki. W dawnych czasach duża część lekarzy przemieszczała się z miasta do miasta dosyć często i to z pewnością ratowało im życie. Oczywiście zakładając, że operacja jakimś cudem udała się, brak korekcji okularowej, która zastąpiłaby soczewkę własną, stanowił przez tysiąclecia istotny problem. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym trzecim roku Samuel Sharp wykonał pierwszą udokumentowaną operację zaćmy, w wyniku której usunął w całości soczewkę własną z oka pacjenta. Operację wielokrotnie modyfikowano. W latach sześćdziesiątych między innymi profesor Krwawicz zastosował zamrożoną pałeczkę w azocie. Do niej przywierała po dotknięciu soczewka własna, po czym można było ją wyrwać i wyciągnąć na zewnątrz z oka. Innym podejściem było wykonanie otworu w torebce soczewki, czyli w jej obudowie, i usunięcie tylko jej zawartości na zewnątrz. Pierwsza w pełni udokumentowana operacja tego typu została wykonana przez Jacques'a Davier w tysiąc siedemset czterdziestym siódmym w Paryżu. Te dwie metody pamiętam, szczególnie ta ostatnia była stosowana powszechnie w ośrodkach okulistycznych w Polsce. Na ich bazie zaczynałem także moją karierę okulistyczną. Jej najistotniejszą wadą była konieczność szerokiego nacięcia oka, tak aby wydostać sporą soczewkę własną z niego, a następnie problemem było idealne zszycie gałki, tak aby nie zniekształcić jej. Występowały niestety często dramatyczne powikłania, czasem nawet prowadzące do utraty widzenia. W Wielkiej Brytanii Sir Harold Ridley w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku wymyślił pierwszą sztuczną soczewkę wewnątrzgałkową. Zauważył bowiem w okresie drugiej wojny światowej, że odłamki szyb samolotowych, które utkwiły w oczach lotników, nie wywołują stanów zapalnych w przeciwieństwie do większości innych materiałów. Powstały wówczas pierwsze sztywne soczewki wewnątrzgałkowe oparte na polimetykrylanie metylu. Materiał jakościowo jest bardzo dobry, ale zmiana techniki operacyjnej wymagająca zwinięcia soczewki sztucznej uniemożliwiła dalsze jego stosowanie.